It was an absolutely beautifully spectacular day.
To był cudowny dzień. Świeciło słońce, pełnia lata.
The sun was shining, it was the middle of summer, the swell was good, and my cousin and I decided that we were going to head down to the beach really early to avoid the crowds, and get an early morning body surf in.
Fala wydawała się dobra i razem z kuzynką poszłyśmy na plażę wcześnie rano, aby uniknąć tłumów i popływać w morzu. Jednak kompletnie zignorowałyśmy znaki mówiące, iż plaża oraz morze nie nadają się do pływania.
In our anticipation, we completely ignored the fact that there were these signs everywhere saying that it was a no swimming beach, and it was fishing only because of all of the undercurrents and all of the rips.
Jedynie dozwolony był połów ryb. Głównie z powodu prądów głębinowych i odpływowych.
Not that that would have hindered us anyway, because we were very strong swimmers, we had the confidence, we'd been trained in swimming all of our lives, we were real water babies.
Nie żeby nas to szczególnie miało powstrzymać. Byłyśmy bardzo dobrymi pływaczkami, pewnymi siebie. Trenowałyśmy pływanie całe życie. Byłyśmy naprawdę dziećmi wody. Fale przybrzeżne nie były dla nas przeszkodą, a tak naprawdę im większe, tym lepiej.
The surf didn't bother us at all. In fact, the bigger the better, the more wild and ferocious the waves, the more of a good time we were going to have.
A fakt, że nie było na plaży żadnego ratownika, nie przeszkadzał nam w najmniejszym stopniu.
The fact that there was no lifeguards on this beach didn't bother us in the slightest. And so we headed out, and we were having an absolutely fabulous time.
Tak więc rzuciłyśmy się na fale.
We must have been out there for about an hour before we really realised that the ferociousness of the waves was getting more severe, and we'd been treading water for a long time, and I was kind of feeling like we weren't really body surfing anymore because we were being sort of tossed about and having to dive under waves so often that it really wasn't very fun anymore.
To były fantastyczne chwile. Musiałyśmy być w wodzie około godziny, zanim zdałyśmy sobie sprawę, że siła i dzikość fal znacznie się wzmogła, a my pływałyśmy przez długi czas. Odniosłam wrażenie, że już nie surfujemy po wodzie, ponieważ nasze ciała były rzucane raz po raz w fale, co zmuszało nas do nurkowania pod wodą tak często, że nie było to już tak zabawne.
These huge waves were coming, but we weren't able to catch them. We were just getting dumped and then pushed under and then dumped again.
Ogromne fale nadciągały, ale nie byłyśmy w stanie utrzymać się na nich i zalewały nas z impetem, rzucały w głębie, wypychały do góry i ponownie zalewały.
I signalled to my cousin Elise and said, oh, hey, let's head back into the shore. And she agreed with me, and so we saw the next big wave coming. And right at the back, we saw a huge one gathering up some speed.
Dałam sygnał mojej kuzynce Elizie i powiedziałam, lepiej wracajmy na brzeg.
So I thought, yes, we're going to catch this wave and get back into the safety of the shore.
Zgodziła się i w tym momencie zobaczyłyśmy nadchodzącą z boku ogromną falę.
Well, we did catch that wave, but it didn't take us into the shore.
A zaraz z tyłu drugą, nabierającą prędkości, więc pomyślałyśmy, że złapiemy ją i na niej podpłyniemy bezpiecznie do brzegu.
It just pounded us into the break point where all of the waves were crashing. And it just kept spinning us over and over and over until we both came up winded and gasping for air.
Owszem, złapałyśmy tę falę, ale wcale nas nie zabrała do brzegu.
You know, I had really long hair, it had freely gone over my face.
Po prostu rzuciła nas w miejsce, gdzie wszystkie fale zderzyły się ze sobą.
I treading water, pushing the hair back and trying to breathe and wait for the next wave to dive under or somehow push myself over.
Rozpędzone fale wciągnęły nas w głębie, zaczęły obracać w kółko wciąż i wciąż, aż w końcu wypłynęłyśmy na powierzchnię zdyszanej z trudem łapiąc powietrze.
And then the next wave comes and the next wave. And by this point, you know, I'm thinking, wow, it's getting really heavy out here. It's quite dangerous. We really need to head back into the shore.
Spojrzałam na moją kuzynkę, która powiedziała: lepiej popłyńmy w poprzek.
And I'm looking over at my cousin and she's saying to Me that let's swim across, let's try and swim across the wave.
Ale to nie pomogło. Wtedy zdałam sobie sprawę, że to naprawdę nie jest kolejny odcinek Słonecznego Patrolu i nie było tam żadnego nadpływającego z pomocą ratownika, że byłyśmy zdane tylko same na siebie.
But that wasn't happening either. And it was then that I began to realise that this really was not a Baywatch episode, and there were no lifeguards coming out to get us, and we were out there and we were on our own. I mean, I lifted my hand in the air, that's what you're taught to do, right?
Wyciągnęłam rękę w powietrze, tak jak nas uczono, i pomachałam.
Wave.
A ludzie na plaży najzwyczajniej nam odmachali.
And the people on the beach, they just waved back at us.
I wtedy pomyślałam, że po prostu tu zginę.
I was going to die. This was it.
To już koniec.
It was then that I really started screaming out to Jesus.
Zaczęłam krzyczeć do Jezusa. Pomóż, pomóż mi, Jezu.
Help, help, help. Jesus, Jesus, I'm too young to die.
Jestem zbyt młoda, by umierać. Mam tylko 15 lat.
I'm only 15. Trying to make a deal with God, please save my life and I'll give it back to you.
Spróbowałam ubić z Bogiem interes. Proszę, zachowaj mnie przy życiu, a oddam je Tobie.
From my watery grave, my Saviour heard me.
Spośród mojego wodnego grobu mój Zbawiciel usłyszał mnie.
He had given me the strength of my cousin to get me through that, because she kept swimming next to me and finding a way to reach me and saying, just hang on just a little bit longer, Jem, just hang on a little bit longer, because somebody from somewhere is going to come out and get us.
Dał mojej kuzynce siły, by mnie z tego wyciągnęła. Podpłynęła do mnie w jakiś sposób i wyciągnęła mnie z wody, mówiąc: trzymaj się jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę, ktoś zaraz przypłynie i nas wyciągnie.
And as we kept pushing ourselves over these waves or trying to dive under, and I was becoming heavier and heavier from swallowing all the seawater, a man from about 15 hours north had come down to visit his mother and was just walking along the beach.
W czasie, gdy pokonywałyśmy fale lub próbowałyśmy nurkować pod nimi i z chwili na chwilę stawałyśmy się coraz cięższe, pewien mężczyzna, który przyjechał z dalekiej północy do naszej miejscowości w odwiedziny do swojej matki, spacerował sobie brzegiem plaży. I jak na ironię, on był ratownikiem. Podpłynął do nas i najpierw wyciągnął moją kuzynkę, a ja czekałam tam przez około 15 minut sama, z nadzieją, że tak jak obiecał, przypłynie i do mnie i mnie uratuje.
And ironically, he was a lifeguard, and he came out and he firstly got my cousin, and I was left out there for 15 minutes on my own with a string of hope that he would, as he said, come out and get me.
I tak się stało.
And he did.
Wyciągnął mnie na bezpieczny brzeg.
And he brought me back into the safety of the shore. As I lay there, loving the feel of sand and oxygen, he just left, as quickly as he'd come.
Gdy leżałam tam, napawając się tym, że czuję piasek i oddycham powietrzem, on odszedł tak szybko, jak się pojawił.
And I didn't even know his name.
Nawet nie poznałam, jak się nazywał.
And I kind of figured after that that if God was willing to save my life, then it was obviously for a purpose and a reason, and that I would, as promised, give it back to him.
Później pomyślałam sobie, że jeśli wolą Bożą było uratowanie mojego życia, stało się to w jakimś celu i z jakiegoś powodu. I dlatego, tak jak obiecałam, oddam Mu moje życie.
There is a Saviour.
Mamy Zbawiciela, mamy ratownika.
There is a rescue.
On ocalił moje życie, bo wiedział, że jest tego warte.
He was willing to save my life because he felt that it was worth saving. He came to save your life as well.
On przyszedł, by ocalić również i twoje życie.